Witajcie moi drodzy widzowie na kanale Tech Porady. Dzisiejszy odcinek powstał trochę na Waszą prośbę, a mianowicie z problemami z dźwiękiem, z ustawieniami dźwięku, czy też samej kamery, jakimi spotkaliście się Wy podczas użytkowania z tego narzędzia, jakim jest Teams. Przede wszystkim w tej chwili do edukacji zdalnej, ale i nie tylko. Słuchajcie, rozwiązań jest milion. Przyczyn problemów z dźwiękami również tyle samo. Pokażę Wam trzy najpopularniejsze takie problemy, z którymi na serwisie się spotkaliśmy, a rozwiązanie tych problemów okazało się całkiem skuteczne. Pamiętajcie, tak jak Wam mówiłem, przyczyn problemów z dźwiękiem może być wiele. My pokażemy, czy też ja pokażę Wam te najbardziej popularniejsze rozwiązania i najpopularniejsze przyczyny, jakie powstawały z dźwiękiem, obrazem, czy też z kamerą. Żeby wejść w ustawienia audio-wideo, musimy kliknąć na naszą postać, mogą być to litery, może być to wcześniej zedytowany profil i wejść w ustawienia. To co widzicie, prawy górny róg, klikamy ikonę naszego profilu lub najczęściej są to litery, jeżeli profil nie był zmieniony, wchodzimy w ustawienia. Następnie wybieramy urządzenia. I tutaj widzimy, w tym oknie dialogowym widzimy urządzenia, z jakich korzysta nasza aplikacja Teamsowa. Mianowicie u mnie na przykład urządzeniami audio są obecnie słuchawki Corsaira, mikrofon również, ale mam dostępne zupełnie inne. Na przykład w moich monitorach dostępne są również głośniki. Mogę tą funkcjonalność przestawić na te głośniki, czyli mikrofon może być na przykład ze słuchawek, a głośniki mogą być z monitora. Mam również głośniki optyczne podłączone w sposób optyczny, wyjście cyfrowe, tak jak widzicie, Realtek Audio, też zewnętrzne głośniki, także też mogę przekierować dźwięk na to urządzenie. Pamiętajcie, może być taka sytuacja, że wasza aplikacja widzi tu inne urządzenie, niżeli z tego urządzenia, którego chcecie skorzystać. Czyli macie na przykład podłączone słuchawki, dwie pary różnych słuchawek i na przykład domyślnie jest ustawione na przykład na słuchawki, w moim przypadku Corsaira, a wy macie jeszcze jakieś zupełnie inne słuchawki wykorzystane na przykład od telefonu i trzeba pamiętać, żeby tutaj w tych opcjach przełączyć te funkcje na urządzenie, z którego obecnie korzystamy.
Możemy tutaj, tak jak widzicie, przestawić nie tylko dźwięk słyszalny, ale również i mikrofon, z którego chcemy korzystać. Wielu z Was z pewnością może mieć mikrofon zewnętrzny, podobnie tak jak ja, lub korzystać z mikrofonu w słuchawkach. Tutaj też, gdybyście mieli problem z mikrofonem lub nie było Was słychać i oczywiście niecelowo był wyłączony, to w programie Teams, to tutaj możecie przestawić mikrofon na domyślny inny. Możecie również tutaj przestawić kamerę. Jeżeli nie macie ustawionej domyślnej, z której korzystacie, możecie tą funkcję również tutaj przestawić. Kolejną przyczyną, czy też przyczyną Waszych problemów z dźwiękiem w programie Teams może być, już Wam pokażę. Wejdźmy może w ustawienia. Otwórz ustawienia dźwięku i tu sprawdźmy, czy nasze urządzenia odpowiadają. Tak jak widzicie, przeprowadzam test głośności głośnika, głośność główna, mikrofon, czy domyślny jest wybrany, właściwy mikrofon, czy jest wybrany. Jeżeli widzicie falowanie, tak jak widzicie w przypadku dźwięku, to znaczy, że głośniki działają i powinniście słyszeć to, co obecnie w komputerze się dzieje. W przypadku mikrofonu, zauważcie, akurat słuchawki mam wyłączone, ale przełączę na kamerze. W kamerze również mam mikrofon. Widzicie, automatycznie pojawił się dźwięk. Musicie sprawdzić, czy ta funkcja ustawiona jest na wasze urządzenie, z którego obecnie korzystacie lub chcecie korzystać. To też może być jakimś rozwiązaniem dla waszego problemu, na przykład z mikrofonem lub brakiem dostępności dźwięku w głośnikach bądź w słuchawkach. Ja tu przeprowadzam takie rozwiązanie problemu, które pokażę Wam, że urządzenia są dobrze skonfigurowane i raczej problemu nie ma. Nie można zidentyfikować problemu, ponieważ problemu obecnie nie ma. Widzicie, głośniki domyślne, to co mówiłem, wyjście cyfrowe, bo mam optycznie podłączone głośniki do komputera, bo taką możliwość mam i mikrofon również działa, ale jest to mikrofon przestawiony na mikrofon z kamery internetowej, nie ze słuchawek, bo słuchawki mam obecnie wyłączone, pracuję na głośnikach zewnętrznych, dlatego ten mikrofon na wstępie nie był aktywny. Trzecim problemem, z którym możecie się z problemami dźwiękowymi spotkać, mogą być to problemy związane, czy też wynikać z niewłaściwie zainstalowanych sterowników lub braku sterowników dźwiękowych. Tutaj widzicie taki zarys wejścia i wyjścia audio. Jeżeli nie macie wykrzyknika, żółtego wykrzyknika bądź niedoinstalowanego sterownika, Powinno być wszystko ok. Jeżeli takowe wykrzykniki, jakieś niedoinstalowane sterowniki będą widoczne, wówczas nie będzie Wam to działało poprawnie. Co trzeba w takiej sytuacji zrobić? No u mnie te problemy nie występują, więc tak na żywym organizmie Wam tego nie pokażę, ale co wtedy należy zrobić? Zorientować się, jeżeli jest to komputer stacjonarny, jaki jest to model płyty głównej komputera, pobrać sterowniki, najnowsze sterowniki audio dostępne do tej płyty ze strony producenta, może być to ASRock, Asus, Gigabyte i wielu innych. Jeżeli jest to laptop, wejść w wybrany model na stronie producenta laptopa i pobrać również sterowniki do waszego sprzętu, do waszego laptopa i z reguły to też potrafi rozwiązać problem, aczkolwiek nie w każdym przypadku. Przyczyn problemów z dźwiękiem, obrazem czy też z mikrofonem w programie Teams może być o wiele więcej. Może to również wynikać z zainstalowania jakiegoś oprogramowania szkodliwego i niezbędne się na przykład może okazać przywrócenie komputera do ustawień fabrycznych, co w większości przypadków powinno Wam ten problem rozwiązać. Tak jak powiedziałem, przyczyn mogą być dziesiątki, rozwiązań również. Podałem trzy rozwiązania właściwie na trzy przyczyny, z którymi możecie się spotkać z problemami z dźwiękiem. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej.